Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dziś zajmiemy się mini recenzją takiej polskiej gry Achilles Legends Untold. Za udostępnienie tej gry do recenzji chciałbym też podziękować firmie Dark Point Games. I pewnie większość z Was teraz zrobi wielkie oczy, co to w ogóle jest za gra, no bo to jest tytuł mało znany, natomiast jest to tytuł całkiem ciekawy, bo według twórców jest to takie połączenie gatunku hack and slash jak właśnie Diablo z Soulsami, które reprezentuje właśnie chociażby znane i Dark Souls. Czujecie się zaintrygowani, widzowie? No to nie przedłużajmy i przejdźmy do samej recenzji. Na początek tradycyjnie powiedzmy sobie parę słów o samej grze. Akcja gry dzieje się w starożytnej Grecji, w okolicach, gdzie oczywiście nie brakuje wojen i różnorakiej zadymy, ale spotkać możemy także mityczne stworzenia jak minotaury czy ogry. My wcielamy się w tytułowego Achillesa, który jest właśnie jednym z takich siejących postrach dowódców greckiej armii i zostajemy wysłani na taką niebezpieczną misję, która zmieni całe życie naszego herosa. Jako że nadal jest to gra typu hack and slash, to naszymi głównymi zadaniami w tej grze będą więc walka oraz eksploracja i wykonywanie zadań. I zacznijmy od tego pierwszego elementu. Na samym początku, gdy odpalicie Achilles Legends Untold, no to wyda wam się, że jest to takie coś na wzór Diablo, natomiast wystarczy pokonać pierwszych kilku przeciwników i dotrzeć do pierwszej kapliczki, żeby okazało się, że to jednak Diablo nie jest. Zacznijmy może od samej walki. Tutaj nie kierujemy takim wskaźnikiem, po prostu odpalamy kolejne skille, tak jak właśnie to jest w Diablo. W Achillesie ta walka jest dużo bardziej dynamiczna i przywodzi na myśl właśnie takiej gry akcji jak God of War, niż właśnie takie typowe i mniej dynamiczne hack and slash. Tutaj przy walce w Achillesie korzystamy głównie z dwóch rodzajów ataków, czyli tych silnych oraz szybkich, a same umiejętności w tej grze pełnią jedynie drugorzędną rolę. Na deser mamy do tego także możliwość parowania ciosów oraz rzucania tarczą. No dobra, spytacie, wszystko fajnie, natomiast gdzie jest tutaj ten cały Souls-like? No w sumie z tego Souls-like'a tutaj to chodzi tylko o występujące co jakiś czas kapliczki, zbieranie właśnie punktów expa, czyli tych niby dusz oraz respawn przeciwników, czyli w sumie Souls-like'a w tej grze to jest takie naprawdę minimum. Na razie wygląda to całkiem standardowo. Natomiast w samej walce chciałbym zwrócić szczególną uwagę na reklamowany przez twórców system kooperacji przeciwników, zwany przez nich Gaia. Na czym to polega? Ano, jeżeli walczymy z kilkoma przeciwnikami naraz, to powinni oni ze sobą współdziałać oraz blokowują wtedy też takie specjalne ataki. Na przykład ogr może rzucić w nas wpadającym mu w rękę szkieletem, a dwóch wojskowych potrafi się podsadzić na tarczy i na nas z tej tarczy skoczyć. Pytanie, czy to naprawdę działa? No, działa to połowicznie, drodzy widzowie, bo przeciwnicy to są dalej kompletnie debile, jakoś tego współdziałania z ich strony kompletnie nie widziałem. Natomiast widziałem niejednokrotnie właśnie, jak korzystałem z tych swoich specjalnych umiejętności, które są dostępne jedynie gdy działają w grupie. To jest właśnie pomysł naprawdę fajny, to jest pomysł całkiem świeży i nie przypominam też sobie czegoś takiego w innych grach i to pozwala tę walkę trochę urozmaicić. Powiecie, no dobra, Godlike, ale ten system walki jest dalej bardzo prosty. Pytanie właśnie, czy tak prosty system się więc nie nudzi? I powiem wam tak, na początku on się nie nudzi, no bo walka w tej grze jest całkiem fajna, ona jest taka soczysta, dynamiczna, nasi przeciwnicy też są całkiem ciekawi, Natomiast mniej więcej gdzieś tak po 1/3 gry to zacznie nas ta walka naprawdę cholernie nużyć. Dlaczego? Ano niekoniecznie dlatego, że formuła tej walki się wypala, no bo ona w sumie jest okej. Głównie dlatego, że po pierwsze, deweloperzy sztucznie przedłużają tę rozrywkę, co jest bardzo widoczne i o tym sobie jeszcze powiem później, a po drugie, dlatego, że ta gra, ten Achilles, ma po prostu karygodny balans. Ja powiem wam szczerze, że ja grałem na poziomie trudności Heros, czyli na tym poziomie trudności wyższym i do 1/3 gry mi się grało w porządku. No może trochę było za łatwo, natomiast ogólnie nadal było spoko. Ja sobie też zdaję sprawę, że nie każdy może chcieć jakiegoś bardzo dużego poziomu trudności. Natomiast po 1/3 gry, po znalezieniu takiego dobrego dwuręcznego miecza, po inwestycji w ulepszenia, zacząłem po prostu wszystko kosić w tej grze jak leci. Niemal każdy przeciwnik to był na jeden, na dwa strzały, no a finałowego bossa w tej grze no to po prostu zgniotłem jak śmiecia 8 uderzeniami i to na poziomie trudności Heros, podkreślam. Wygląda to tak, jakby deweloperzy tutaj zaprojektowali takie całkiem fajne podstawy tej walki, ale po 1/3 tej gry w ogóle o tej walce zapomnieli, olali całkowicie temat balansu i w tej grze finalnie potyczki stają się zajebiście łatwe. No tak się nie robi, drodzy deweloperzy, i przez te właśnie dwa powody finalnie ta gra, pomimo że ten system walki jest całkiem fajny, jest całkiem soczysty, to szybko robi się nudny. Zresztą popatrzcie sami na film, no to jest sekcja z późniejszej fazy gry. No ja po prostu idę tutaj jak przecinak, ja koszę wszystko jak po prostu śmieci, no nie zwracam uwagi na żadnego przeciwnika. Nie ma tutaj żadnego wyzwania i przez to później też nie ma odpowiedniej zabawy. A szkoda, bo potencjał tutaj na pewno był. Przejdźmy teraz do eksploracji, która w tej grze wypada w sumie nawet w porządku, chociaż bez szału. W tytule do dyspozycji łącznie mamy kilka takich sporych, otwartych map, które sobie możemy swobodnie eksplorować, a także parę zamkniętych liniowych lokacji, do których trafimy w misjach głównych. Mapy są wykonane całkiem ładnie, przede wszystkim są klimatyczne i idealnie właśnie pasują do takiego stylu mitologicznej Grecji, a to wcale nie jest znowu takie oczywiste. Do tego dostępne na tych mapach mamy też takie aktywności poboczne, jak na przykład te mini piwnice żywcem zerżnięte z Diablo 4, czy te skrzynie z runami, tam musimy te runy po prostu po kolei sobie wcisnąć, żeby tą skrzynię otworzyć i to też jest żywcem zerżnięte z God of War. Czy jest więc w tej grze oryginalnie? No oryginalnie na pewno nie jest, no bo większość rozwiązań w tej grze jest po prostu kopiuj wklej z innych gier, natomiast nadal gra tego rodzaju nie musi mieć przecież jakichś super innowacyjnych elementów, żeby się w niej bawić dobrze. Nadal mapy w tej grze przemierza się w porządku, a przedmioty znalezione w sekretach są przydatne i tak właśnie powinno być. I w tym temacie byłoby po prostu nieźle, gdyby nie jeden spory problem. Ano, przy wielu mapach w tej grze widać wyraźnie, że niektóre z tych lokacji to jest takie po prostu ordynarne chamskie kopiuj wklej. Ja sobie zdaję sprawę, że przy grze tej wielkości, no sztucznie wydłużonej zresztą, to te mapy mogą się w jakichś miejscach powtarzać. Natomiast deweloperzy na ogół stosują wiele takich różnych sztuczek, żeby to jakoś przykryć i w większości tych gier tego się po prostu nie odczuwa. Natomiast nie w Achillesie.
Tutaj natrafiłem kilka razy na taki dosłownie żywcem skopiowany poziom i to wprowadza takie wrażenie byle jakości sztuczności, które się ciągnie za nami do samego końca gry. Spójrzcie zresztą tutaj na film. Ja tutaj wam pokazuję dwie lokacje, które się trafiają gdzieś tak no na początku i pod koniec gry, natomiast widać wyraźnie, że to jest dokładnie ta sama lokacja. I wrzucenie tutaj takiego śmiesznego filtra nie powoduje, że nagle będzie inna. Niestety w czasie gry takie déjà vu właśnie zdarza się na tyle często, że nie da się na to przymknąć oka i to boli jak jasna cholera. A wystarczyło, drodzy deweloperzy, zrobić ten świat mniejszy, zrobić ten świat jakiś bardziej unikalny i byłoby lepiej. Szkoda, że się na to nie zdecydowaliście. Spytacie, co z fabułą?
Fear is like an unpredictable sea.
No z fabułą akurat to jest spory problem.
At times you can tame it, but other times it leads you right into the heart of the storm.
Powiem tak, no w grze tego rodzaju po fabule nie oczekiwałem wiele, no bo to jest jednak hack and slash, natomiast deweloperzy niestety i tak mnie w tym aspekcie zawiedli.
Helen, the wife of the king of Sparta, Menelaus, was kidnapped.
W sumie rzecz biorąc, jeżeli na tą fabułę tak spojrzymy całościowo, to ona jest w tej grze niezła i projekt postaci też jest w porządku.
The princes of Troy violated the sacred principle of hospitality.
Natomiast ją totalnie zniszczyło to, o czym mówiliśmy już wcześniej, czyli właśnie sztuczne rozciągnięcie tej fabuły znacznie ponad granicę dobrego smaku.
The storm they unleashed was soon to sweep through the battlefields, ruin their sails.
Taki prosty przykład. Poznajemy jakąś postać i ona daje nam 3 zadania raz po raz i każde z tych zadań polega na zejściu do podziemi i przyniesieniu jakiegoś przedmiotu bądź tam zabiciu kogoś. No to się po prostu robi nudne i wtórne. No ale dobra, robimy to wszystko, wracamy do tej postaci i odpala nam się cutscenka, która jest w sumie całkiem interesująca, my się chcemy coś dowiedzieć o tej postaci, a później znowu dostajemy jakieś gówno zadania powielone kilka razy, które są nudne, one są żmudne i cholernie wydłużone i to po prostu boli. Powiecie, no dobra, no może ta fabuła główna jest taka tragiczna, natomiast jak to wygląda z questami pobocznymi? No wygląda jeszcze gorzej, no bo te questy poboczne to jest po prostu już absolutna tragedia. Nagrody za nie to jest jakiś żart, tam często dostajemy jakieś pokrzywki czy jakieś inne pierdoły do craftingu, który też jest w sumie mało użyteczny, no w ogóle tych questów pobocznych się nie chce robić. I o ile reszta tej gry w sumie jest na takim poziomie przeciętnym, że jest ok, no to ta fabuła właśnie przez te wymienione wcześniej już problemy wypada na pewno poniżej przeciętnej i to na własne życzenie deweloperów. Oni tą fabułę tak bardzo rozciągnęli, poprzecinali jakimiś takimi gówno questami, żeby się grało dłużej, że to odbiera całkowicie radość z jej poznawania. Naprawdę szkoda, bo tak jak mówiłem, całościowo ta fabuła pod względem historii może nie jest zła, natomiast ją spieprzyliście właśnie tym rozciągnięciem. I na koniec powiedzmy sobie co nieco o samej grafice, która zresztą tak jak i większość gry jest po prostu przeciętna. Na ogół modele i tekstury są ok i to jest jak najbardziej do przyjęcia w grze tego kalibru, natomiast nierzadko tutaj zdarzają się takie cholernie widoczne tekstury niskiej jakości w postaci takich placków i to po prostu gryzie w oczy. Ja sobie zdaję sprawę, że przy grze tej wielkości nie mam co liczyć na jakieś super cuda graficzne, natomiast deweloperzy w takim razie powinni pilnować, żeby takich właśnie łysych placków nie było, a one niestety występują. Z drugiej strony ta gra ma całkiem niewysokiej jakości animacje, których ja osobiście się tutaj nie spodziewałem i one na pewno zasługują na pochwałę. Szczególnie właśnie jak dobre te animacje są widać podczas walk z bossami czy większymi przeciwnikami, który dzięki temu, że te animacje są właśnie takie płynne, takie fajne, naturalne, to te walki sprawiają przyjemność i w ogóle nie wyglądają sztucznie. I to jest naprawdę fajne. Do tego całkiem nieźle wypadają też same hitboxy, które są w grach tego rodzaju bardzo ważne. Tutaj wpadki zdarzały się nawet jakimś dużym firmom, jak na przykład From Software, a tutaj w tym Achillesie pod względem hitboxów ja praktycznie nie mam żadnych zastrzeżeń. Nigdy nie zdarzyła mi się chyba taka sytuacja, żebym dostał właśnie od jakiegoś przeciwnika, który wcale mnie nie dotknął i właśnie tak to powinno wyglądać i tak jest ok. Tutaj ogólnie byłoby dobrze, gdyby nie fakt, że deweloperzy tutaj mocno pokpili sprawę z metodą wygładzania krawędzi, która w połączeniu z taką bardzo denerwującą ziarnistością obrazu, której niestety nie da się wyłączyć, skutecznie potrafi ten obraz zniszczyć i wygląda to po prostu tak średnio. Przez to odczuwalna jakość grafiki w tej grze jest dużo niższa i po prostu tyle. Da się spokojnie grać, natomiast widać, że był tutaj potencjał na więcej i ponownie, tak jak z fabułą, deweloperzy sami sobie to storpedowali. Drodzy widzowie, Achilles Legends Untold to jest gra z potencjałem i ten potencjał został nie tylko niewykorzystany, ale powiem więcej, on został skutecznie zdeptany. Deweloperzy zaoferowali nam grę z całkiem fajnym systemem walki, ale zapomnieli przy tym totalnie o jego dobrym zbalansowaniu. Zaoferowali nam też całkiem niezły projekt fabuły, którą niestety tak sztucznie wydłużyli ilością gdeli, że ona po prostu wypada źle. Finalnie stworzyli też taką całkiem klimatyczną mapę, która jednak jest na tyle mało innowacyjna i cierpi na taki efekt déjà vu, że niekoniecznie zawsze chce się ją odkrywać. Finalnie wyszła z tego taka gra do bólu przeciętna, w którą gra się ok, natomiast przy tej rozgrywce ciągle czuje się taki ogromny niedosyt spowodowany właśnie zdeptanym przez deweloperów potencjałem. Mam nadzieję, że panowie z Dark Point Games wyciągną z tej premiery wnioski i w przyszłości zaoferują nam światy równie klimatyczne, natomiast znacznie mniej rozciągnięte i dzięki temu też ciekawsze. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się wam podobał, to zapraszam was serdecznie do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Gorąco dziękuję też wszystkim wspierającym kanał, jestem wam bardzo wdzięczny za okazaną pomoc. Dzięki właśnie waszemu wsparciu przygotowywane filmy na kanale mogą być jeszcze lepsze. Także dzięki panowie i przy okazji chciałbym też pozdrowić pewną niewiastę z Discorda, która chyba nie wierzyła, że Godlike z Discorda to jest dokładnie ten sam Godlike co z YouTube'a. Także pozdrawiam cię, stiltowana myszko, i trzymajcie się, widzowie.